Cześć, witam albo witam Was ponownie na moim kanale. Dużo osób ostatnio przybyło, więc jestem Amelia, bo wiele osób może nie wiedzieć. I dzisiaj przychodzę do Was z filmem, w którym będę Wam polecać bardzo krótkie książki, powiedziałabym nawet, że na jeden wieczór. Bez zbędnego przedłużania, zaczynajmy. Zaczniemy od y, takiego chudzielca. Jest to książka z literatury azjatyckiej, e, z Tajfunów. Ogólnie mam tutaj dwie książki z Tajfunów, bo oni mają, większość ich książek jest po prostu bardzo króciutka. Mam jeszcze dwie na półce, ale no niekoniecznie w sumie bym je polecała, więc tak, nie, nie leżą tutaj na stosiku obok mnie. E, Grobowa cisza, żałobny zgiełk. E, To jest zbiór krótkich opowiadań. I ja na początku pamiętam, że byłam sceptycznie nastawiona do tej książki, ale ja ją czytałam w szkole, bo jakby jest cieniutka i dlatego zabierałam ją ze sobą do szkoły, żeby ją czytać, bo większość moich książek jest ogromna, mega gruba, a jeśli się chodzi do klasy maturalnej, to się nosi ze sobą bardzo dużo książek. Więc nosiłam ją ze sobą do szkoły, żeby ją czytać na przerwach i powiem Wam, że ja czasami na przerwie siedziałam tak. Tak to wyglądało. Jakby ja po prostu siedziałam z otwartą buzią i miałam takie what the hell is happening? Naprawdę. E, bardzo mi się podobały te opowiadania, to jak one się pomiędzy sobą łączą jakimiś takimi drobnostkami. Lubiłam wyłapywać te drobnostki podczas ich czytania. To było coś, co bardzo e, dawało mi dużą satysfakcję. Takie siedzenie, czytanie i wyłapywanie, co łączy te dwie historie. To było genialne i one są naprawdę specyficzne, jakby takie są po prostu książki z literatury azjatyckiej. One są bardzo, ale to bardzo jakby no specyficzne, poruszają inne, takie dosyć kontrowersyjne czasami tematy i po prostu no, to była genialna lektura i przeczytałam ją dosłownie w jeden dzień w ciągu przerw w szkole. Dalej, tak jak mówiłam, następna książka z Tajfunów, tym razem Ukochane równanie profesora. Jest to trochę grubsza książka niż e, Grobowa cisza, żałobny zgiełk, ale nadal jest, jak widzicie, chuda, bardzo chuda. Ona ma chyba sto pięćdziesiąt stron, jeśli... U, sto osiemdziesiąt, okej, okej. Wybaczcie, sto osiemdziesiąt, ale nadal jest to bardzo mało. E, też bardzo szybko ją przeczytałam, była bardzo przyjemna, taka urocza historia, ale też chwilami naprawdę bardzo smutna. Opowiada ona o e, profesorze, który ma Alzheimera i jakby, znaczy niekoniecznie Alzheimera, e, on po prostu ma um, pamięć kró- krótkotrwałą, która trwa chyba osiemdziesiąt minut, jeśli dobrze pamiętam. I on po prostu tak, co osiemdziesiąt minut on po prostu wszystkie, wszystko zapomina um, i opowiada to po prostu o kobiecie, która zostaje jego gosposią e, i e, która do pracy przychodzi razem ze swoim synem, który dostał imię od tego profesora e, Pierwiastek. Ten profesor mówi na tego syna Pierwiastek i po prostu to jest historia o nich. E, jest przeurocza naprawdę i bardzo szybko się ją czyta. Dalej.
Duma i uprzedzenie. Tutaj jest trochę naciągane, bo dużo osób może mieć problem z przeczytaniem tej książki szybko ze względu na język, bo jest to klasyka, Jane Austen. To jest klasyka i pomimo, że ona nie jest jakoś bardzo gruba, bo ona ma trzysta stron, to jednak no, ze względu na ten język i te ogólnie to wszystko takie, no, co związane z, kla- z klasykami, może jakby wydłużyć czas czytania osobom, ale jak się wkręcicie w fabułę, to ją pochłoniecie. Ja ją tak chłonęłam, że ja po prostu nie mogłam się od niej oderwać. Jednego wieczora przeczytałam praktycznie całą. Uwielbiam tą książkę i za... ja po prostu to jest póki co jedna z moich ulubionych książek tego roku. Przysięgam, zakochałam się w Jane Austen, będę czytać więcej jej książek i będę polecać Dumę i Uprzedzenie do końca mojego życia. Czytajcie Dumę i Uprzedzenie. Ta książka jest cudowna, cudowna. Więc tak. I ogólnie uważam, że jest to bardzo, ale to cały czas mówię bardzo, ale to bardzo, jakby w, praktycznie w każdym filmie. Ale jest to naprawdę świetne takie wejście w klasyki. Więc jeśli chcecie zacząć czytać klasyki, to moim zdaniem Duma i Uprzedzenie jest dobrą książką do rozpoczęcia klasyków, bo nie jest, moim zdaniem nie jest ona aż taka ciężka, jest w miarę taka... Mm, nie wiem, jak to ubrać w słowa, ale jakby to jest po prostu jakby podstawa Enemies to Lovers. Jeśli lubicie romansy Enemies to Lovers, od tego się zaczęło, kochani, od tego się zaczęło, więc jakby come on, musicie to przeczytać. Kocham Jane Austen. Dalej. Ocean na końcu drogi. Neil Gaiman. On ma bardzo dużo takich e, krótkich książek i właśnie Ocean na końcu drogi jest jedną z nich. Ja czytałam dużo jego książek um, i Ocean na końcu drogi był jedną z tych, które bardziej mi się spodobały. Nie wiem, czy jeszcze nie wzięłam... Nie, tamta, tamta książka jest dłuższa. Nieważne. <laughs> Ocean na końcu drogi właśnie bardzo mi się podobał. Co prawda słyszałam dużo niepochlebnych opinii na, na temat tej książki, jednak ja dobrze się na niej bawiłam. Tym bardziej, że jakby, no nie dość, że ona jest krótka, bo ona ma ze sto dziewięćdziesiąt stron max, to ona ma też dużą czcionkę, co sprawia, że o, naprawdę bardzo szybko się ją czyta i można sobie takim e, jesiennym wieczorkiem z herbatką przeczytać ją w jeden wieczór. Ogólnie książki Neila Gaimana moim zdaniem są bardzo dobrymi książkami na jesienne wieczory, bo one po prostu dają taki klimat. Więc tak, Ocean na końcu drogi. I oczywiście musiałam też dać drugą książkę Neila Gaimana jako jego duża fanka, Koralina.
Czy ja tu coś muszę więcej dodawać? Kochani, czy wy widzicie, <laughs> jakie to jest cienkie? Wy to przeczytacie maks dwie godziny. Maks dwie godziny. Tak samo jak w Ocean na końcu drogi. Duża czcionka, bardzo szybko się czyta. Jeśli kochacie animację poklatkową, no to z tą książką e, możecie mieć lekki spór, bo tutaj na przykład nie ma... E, o Jezu, nie pamiętam, jak się nazywa ten chłopak. E, w, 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 Y B? Y B? Chyba Y B. E, ten chłopiec, który zawsze chciał się zaprzyjaźnić z Koraliną w animacji poklatkowej. E, jego tutaj nie ma. Ja wiem, ja wiem, mnie to tak zabolało. Wy sobie nawet nie wyobrażacie, jaka ja byłam wkurzona i smutna, kiedy skończyłam tą książkę i miałam takie: ej, a gdzie był wow, Y B? Tu nie było, tu, tu go nie było. E, więc tak, ja byłam załamana. Tutaj jakby jest o wiele mniej jakby fabuły niż w animacji poklatkowej. Po prostu to jest takie, stresz-, takie strasznie streszczone, ale nadal się dobrze na niej bawiłam. Nie wiem, czy to bardziej nie ze względu właśnie na ten sentyment do animacji poklatkowej. E, możliwe, że teraz daję Wam trochę e, złe polecenie, ale no, ja mam duży sentyment do tej książki. Nawet jeśli jest troszkę, troszkę gorsza niż animacja poklatkowa, nadal ją kocham, okej? Musicie mi to wy-, wybaczyć. I ja wiem, to nie jest najlepsza książka, ale ja ją naprawdę bardzo lubię. I bardzo szybko się czyta, bardzo szybko. Więc jeśli chcecie przeczytać coś takiego luźnego, no to to jest bardzo dobra książka. E, a, jeszcze chciałam wspomnieć, że właśnie ona jest pisana w taki trochę sposób, e, jakby była kierowana do takich małych dzieci. Wiecie, jak są takie książeczki dla dzieci, które mają po piętnaście stron, to one są takie krótkie, żeby dziecko się nie zdążyło znudzić historią. To, <clears throat> przepraszam, to Koralina jest właśnie napisana w taki sposób, żeby jakby, tak jakby była kierowana do małych dzieci, żeby one się nie zdążyły znudzić. Wiecie, o co chodzi? Ale no jakby no niekoniecznie jest dla małych dzieci, nie powiedziałabym. <laughs> Więc tak. Dalej mamy Stowarzyszenie Umarłych Poetów. Ogólnie bardzo mnie drażni to, że to są białe strony. Ja nie znoszę białych stron. Możecie napisać w komentarzu, czy Wam też przeszkadzają tak, tak, jakby takie białe strony, bo ja nie mogę po prostu czytać, jak, to, jak mam białe strony, to jest tragedia. Strasznie mi wtedy bolą oczy. Stowarzyszenie Umarłych Poetów. To, co mnie bardzo zdziwiło w tej książce, to to, że ona została napisana na, na podstawie filmu. Nie na odwrót. Film nie został stworzony na podstawie książki. Najpierw był film, potem była książka. To mnie bardzo zdziwiło. Ale tu, tu w tym przypadku ja bardzo rzadko to mówię. Nie zdarza mi się nigdy tego mówić, ale ta książka jest tak samo dobra jak film. Naprawdę oddaje cały ten klimat tej historii i w ogóle <sighs> ja kocham Stowarzyszenie Umarłych Poetów. Uwielbiam i te cytaty tutaj, kochani, te cytaty, te cytaty, które są w filmie, one też są tutaj. I ja te, tym razem mogłam sobie Popodkreślać, zaznaczyć znacznikami. O Boże, to było tak wspaniałe po prostu. No i tak samo jest króciutka. Jeden wieczór, jesienny wieczór z herbatą w ręku. Idealnie. Jakby sama myśl o tym sprawia, że chcę zrobić reread, a ja, ja ją niedawno czytałam. Więc tak. Jeśli jeszcze nie czytaliście Stowarzyszenia Umarłych Poetów, zróbcie to. Jeśli oglądaliście film, come on guys, jakby ta książka was woła, ona was woła. Szczerze, nie wiem, czy jest jeszcze jakieś inne wydanie tej książki. Jeśli jest, to żałuję, że kupiłam tą z białymi stronami. <laughs> Ale okładka przynajmniej jest ładna. I treść taka sama, nieważna od okładki, ale jestem okładkową sroką. Dalej. Tym razem niekoniecznie książki, ale powieści graficzne. Klub Smutnych Duchów. Guys, czy wy widzicie, jakie to jest urocze? Ogólnie trzecia część jeszcze nie wyszła. Ona będzie miała premierę szóstego września, ale dostałam ją przedpremierowo od wydawnictwa W A P do zrecenzowania i się mega jaram. Będę czytać dzisiaj wieczorem. Um, I tak, bardzo Wam polecam te, jakby te, te komiksy. Tym bardziej właśnie jak wyjdzie teraz ta e, trzecia część, to koniecznie kupujcie e, całą serię. E, znaczy nie wiem, czy to jest cała seria, chyba nie. Chyba jeszcze będzie dwa tomy, tak mi się wydaje, jeszcze będą, jeśli dobrze pamiętam. Ale jakby kupujcie, kupujcie i czytajcie. Są cieniutkie, jeden, jeden komiks, godzinka, półtorej godzinki naprawdę. I no świetnie się przy nich bawię. E, one są bardzo potulne, takie podnoszące na duchu, wyrozumiałe. Jakby czytacie te komiksy i macie takie Jezu, jakie to jest po prostu urocze, ale też takie, nie wiem jak to powiedzieć po polsku. E, mam teraz w głowie tylko e, angielskie. Jesus. Ale jakby to jest po prostu takie, taka wyrozumiała seria komiksów. Wiecie, o co chodzi? Że jakby czujecie się zrozumieni, jak je czytacie. Macie takie, kurczę, ja mam tak samo. I to sprawia, że czujecie się po prostu lepiej. Kocham, kocham. Ja Wam naprawdę będę polecać zawsze te komiksy, są cudowne. Ja się naprawdę świetnie na nich bawię. Plus mają przeurocze po prostu obrazki w środku. One są takie piękne, takie urocze są te obrazki, kochani. Proszę, proszę czytajcie, proszę. Ja nawet jeszcze nie wiem, co się dzieje w trzecim tomie, ale i tak Wam polecam. Jakby takie, takie zaufanie mam do tej serii. I w sumie ostatnie już, bo nie mam aż tak dużo cienkich książek na swoich półkach. Tak jak mówiłam, w większości moje półki zajmują bardzo grube książki, które czytam latami. Ale tak, tutaj mam właśnie ten stosik tych moich krótkich książek, które zasługują na moją miłość. Znaczy nie, mam jeszcze trochę książek na półkach krótkich, ale ich nie polecam, więc ich Wam nie pokażę. <laughs> I tak, tak jak mówiłam, ostatnie Heartstopper. Nie pytajcie, czemu mam pierwszą i czwartą część, ok? Jakby ja nie wiem, co poszło nie tak, że nie mam trzeciej i drugiej. Muszę je kupić w końcu. E, Z tego, co pamiętam, to pierwszą... Ej, ja chyba obie wygrałam w konkursie, dlatego. Anyway, muszę kupić trzecią i drugą część definitywnie, bo z chęcią bym zrobiła reread. Ja całą serię czytałam, pożyczając je od mojego przyjaciela. Mój przyjaciel mi pożyczał całą serię i czytałam je na przerwach w szkole i to było niesamowicie przyjemne. Ja dosłownie, on mi przynosił rano o ósmej, przynosił mi e, książkę, w sensie e, jakąś którąś z części Heartstoppera i ja pod koniec dnia mu ją oddawałam. Tak szybko się je czytało. Ja je dosłownie pochłaniałam, e, czasami tam kilka stron na lekcji, a tutaj na W F-ie, a tutaj na przerwie i tak to wyglądało, że jednego dnia przynosił mi o ósmej i ja mu pod koniec dnia oddawałam i następnego dnia przynosił mi następną część, więc tak. Heartstopper jest cudowny, bardzo słodka historia, bardzo przyjemna, też naprawdę pochłania się ją bardzo, ale to bardzo szybko. I polecam z całego serduszka, tak samo jak serial, kocham serial. Tym bardziej, że wyszedł ostatnio drugi, ojeju, uderzyłam w kamerę. Tym bardziej, że ostatnio wyszedł drugi sezon i bardzo mi się podobał. Więc tak, to były wszystkie krótkie książki na moich półkach, które polecam Wam z całego serduszka do przeczytania. Pochłoniecie je w jeden wieczór albo dwa wieczory i spędzicie niesamowicie przyjemny czas czytając je. Przynajmniej mam taką nadzieję, bo w moim przypadku tak było. I tak, możecie napisać w komentarzach, czy czytaliście którąś z tych książek albo powieści graficznych. Jeśli tak, to co o nich sądzicie? A ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Życzę Wam miłego dnia, wieczoru, nocy, zależy o której to oglądacie. Cześć!